No witam, witam. W dzisiejszym odcinku spróbuję udzielić odpowiedzi na bardzo istotne pytanie. Czy najświeższe dzieło Kælan Mikla zażarło? Jedziemy! Startujemy z dwoma rodzimymi shoutoutami. Najpierw jednoosobowy instrumentalny projekt progowy IamNothing. Generalnie gdy słyszę obok siebie instrumentalny i progowy, mam od razu chęć uciekać w popłochu z panicznym wrzaskiem na ustach. A tu nie mam potrzeby, gdyż brzmi nieźle. Obadajcie sami ten singiel. Jutro premiera drugiego albumu Doomowców z Death Has Spoken. Jeszcze nie słuchałem, ale jeśli będzie tak, jak zapowiada singiel, to chyba mi się spodoba. A skoro już Doom, no to polecam wam coś z zacięciem mocno stonerowym i czerpiącym zarówno z sabatowej klasyki, jak i z Electric Wizardowej teraźniejszości. A, no i wśród inspiracji wymieniają Bathory, więc nie można nie szanować. Przed wami Szwedzi z Altareth. Debiutancki długograj wychodzi już piątego listopada, więc zachowajcie czujność.
Zwykle nie mam ochoty na klimaty zimnofalowo-postpunkowe, ale gdybym miał, myślę, że słuchałbym właśnie Kælan Mikla. Niesamowite, ile niepokoju te utwory potrafią wzbudzić i totalnie się nie dziwię bywalcom Castle Party, że przebierają z radości nogami na myśl o gigu Islandek, bo chyba nigdzie Kælan Mikla nie pasuje tak bardzo jak właśnie w Bolkowie. Nowa płyta absolutnie świetna. Wjeżdżajcie niezwłocznie, gdyż warto.
Á sólstöðum í svartnætti tunglið geislum grætur. Nornir kveður banda undir köldum norðurljósum. Hlaupum út í sjóinn hönd í hönd. Og við sjáum heiminn og við eigum hann. Munum aldrei. Ég sagðist ætla að hitta þig hér. Safnast saman en ég vera fer.
Pełnoprawny debiut częstochowskiego duetu Misanthur jakoś znienacka pojawił mi się na radarze i powiem wam, że bardzo dobrze, bo to muzyka ze wszechmiar nietuzinkowa. Formalnie niby blackowo, czy może raczej około blackowo, ale absolutnie nie przyczepiamy łatki, bo tu się dzieje naprawdę dużo różnych rzeczy. Wjeżdżajcie choćby na Spotify.
Z klimaciarskich, lekko podszytych folkiem blacków może Was też zaciekawić kolejny debiut w dzisiejszym zestawieniu. Musicie uwierzyć mi na słowo, ale totalnie tego nie planowałem. Po prostu tak się złożyło. Anyway, amerykański Noltem. Proszę uprzejmie. I to tyle na dziś. Za tydzień mam nadzieję, że znajdziecie chwilę, aby porozmawiać o nie moim Bogu. Dziękuję za uwagę.